Dzień dobry, zapraszam na przedświąteczne wydanie WarszawiANKA mówi, czyli nasze cotygodniowe podsumowanie tego, co dzieje się w Warszawie. Już od soboty dziewiętnastego kwietnia ulice Krakowskie Przedmieście i Nowy Świat co weekend będą zamieniały się w deptak pomiędzy rondem de Gaulle'a a Placem Zamkowym. To doskonała okazja na wielkanocny spacer czy przejażdżkę rowerem. Rozliczasz P I T w Warszawie? To znaczy, że wspierasz lepsze drogi i transport. Twoje podatki to realna poprawa codziennego poruszania się po mieście. Remonty i budowa ulic, chodników, przejść dla pieszych, ale także nowe autobusy, tramwaje i rozwój komunikacji miejskiej oraz inteligentne systemy zarządzania ruchem i bezpieczne skrzyżowania. Jeśli chcesz wygodniej i bezpieczniej poruszać się po Warszawie, rozlicz P I T tutaj. To mały gest, który poprawia każdą podróż po mieście, a swoją drogą pamiętaj, że rozliczenie tylko do trzydziestego kwietnia. Umowa na budowę tunelu w Wesołej podpisana. To początek inwestycji, która poprawi bezpieczeństwo i skróci czas przejazdu przez tory. Nowoczesny obiekt powstanie w ciągu ulicy Pierwszego Praskiego Pułku i usprawni ruch w tej części miasta. Kierowcy, piesi i rowerzyści skorzystają z tunelu pod linią kolejową za niespełna dwa i pół roku. Nowe ambulanse już ratują życie warszawiaków. Białe karetki przeszły na emeryturę. Po stu dwudziestu ośmiu latach kolor żółty ostatecznie zastąpił biel na karoserii ambulansów. W mijającym tygodniu aż dwanaście nowych pojazdów zasiliło flotę Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego Meditrans w Warszawie. Karetki będą służyć dzielnicy Wola, Ochota, Ursynów, Bemowo, Białołęka, Mokotów i Targówek oraz gminom ościennym jak Pruszków, Piaseczno, Ujazdów i Otwock. Koszt dwunastu ambulansów to ponad osiem milionów złotych. Ważna rocznica. W sobotę dziewiętnastego kwietnia przypada rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim. Główne uroczystości odbędą się w samo południe przed pomnikiem bohaterów getta. O godzinie dwunastej zostaną również włączone syreny alarmowe. Pamiętajmy. Na dziś to już wszystko. Życzę pięknych świąt z bliskimi, spokoju i pięknej pogody. Do zobaczenia.